Jakbyście się zastanawiali, o czym będzie dzisiejszy odcinek, to będzie o majsterkowaniu, bo jeszcze mamy kilka rzeczy do zrobienia, a na dniach chcieliśmy już ruszać. I całkiem przypadkiem się tak zdarzyło, że jak ostatnio wyemitowaliśmy odcinek z łatania nieszczęsnego naszego okna, to jeden z naszych widzów napisał do nas, że ma dwa okna z demontażu niepotrzebne i nam je przysłał, więc będziemy dzisiaj je mocować. Co prawda nie będziemy mocować tych okien jednego przynajmniej w zamian za tego, który łataliśmy, bo wyszło nam to w sumie nawet spoko, jest już zamontowany, niech tak zostanie, ale jak wiecie, bo niektórzy oglądają nas dość długo, w łazience w zeszłym roku montowaliśmy jedno okno i po tym jak go zamontowaliśmy, zrobiło się strasznie ciemno w łazience, a tutaj mamy jedno okno, które ma jasną pokrywę, przeźroczystą i jeszcze będziemy montować okno w sypialni, bo jest takie sobie i wieje przez niego, więc jak mamy okazję, to montujemy nowe i dzisiaj będzie to w odcinku. Marek będzie oczywiście to robił. Tak zapowiedział przynajmniej. To teraz unboxing, czy jak to się nazywa. To nie wiem, do czego to jest. To jest jakaś taka duża rama, ale chyba jej nie będziemy montować, bo jest duża.
No to jest plafon. To jest plafon, daje się wokół okienka.
<laughs> No i to jest to okno, o którym mówiłam, o łazienki. My takie samo montowaliśmy w zeszłym roku w łazience, tylko po prostu pokrywę mamy białą, a nie przeźroczystą. Próbowaliśmy, że może to ściągnąć i tylko przełożyć pokrywę, ale niestety mechanizm w środku tak jest zablokowany, że się tego nie da zrobić, więc musimy go zamontować na nowo. To jest jedno, które będzie w łazience i drugie do sypialni. Takie.
I oba fiama.
Piama, piama. Dobra. A tutaj mam... O, jak ciężkie to jest.
Ale nie musisz tego wszystkiego wyciągać.
Nie musisz? Nie, nie musisz?
Nie, to jest za dużo pierdół.
Dostaliśmy od jeszcze jednego naszego widza, pana Rafała, który miał podobnego kamperka jak my, tylko mu się troszkę rozciapił. Różne pierdołki to są takie, w sumie nie wszystko wiemy, do czego jest, ale różnie bywa później z dokupywaniem detali do kampera, szczególnie takiego starego, więc wszystko się trzyma i może się po prostu nie wiadomo kiedy przydać, także fajnie takie rzeczy, niby pierdołki, ale jednak, no wiecie, jak to jest. Więc bardzo dziękujemy za wszystko, co nam przysyłacie, bo no, wszystko się nam przydaje. My jesteśmy takie, jak to Marek mówi, lumpiarze. Także bardzo dziękujemy zarówno panu Tomaszowi, jak i panu Rafałowi za to, że przysłali nam te rzeczy. Dzięki temu mamy o czym wam dzisiaj nakręcić odcinek i zabieramy się do pracy.
No i po pół roku znowu wymieniamy okno. Jeszcze obramowanie nie zdążyliśmy do tej pory zrobić, a... No ale Madzi jest za ciemno, więc zamienimy okna.
Nawaliłem tego uszczelniacza tyle, że masakra. No ale marudzili i tak, że trzeba było dać uszczelniacz. Jakby go mało było. No i ściągnęliśmy to okno. Wyczyściłem uszczelniacz. Tylko że ten uszczelniacz to jakaś porażka, bo go miejscami poodparzało i stwardniał po zimie. Więc uszczelniacza z Patexa nie polecamy. Jedziemy do Leroya po tego Sikaflexa.
Do młyn.
No, po Sikaflexa. Zobaczymy, czy będzie taki. Ajejku.
Trochę kilometrów musimy zrobić, ale...
No ale co zrobić?
No tutaj u nas w sklepach w ogóle nie ma żadnego innego uszczelniacza, tylko ten Patex.
Mhm.
No i to jest tragedia.
No i na to było kładzione okno rok temu, pół roku temu. I porażka.
Nie.
Nie wiem, czy jest, tu jest jakiś dekarski specjalistyczny. Trzeba Sika szukać, nie?
No właśnie patrzę.
Bo tu jest bitumiczny. Tu są końcówki serii. Ale to jest takie... No chodzi...
Mięciuś. A jakie fajne do macania. Tak do przytulania.
No. Tylko to musi być jakaś wygładzina, nie?
Nie dywan.
I nie gumoleum. Co to masz? Ładny.
Ładny, no.
Ile? Taka to nie. Brzydkie to i... To jest grube. No nie ma nic. Są kleje montażowe. I co, z Sikaflexa jest tylko jeden taki drętwy ten. To jest to, co żeśmy mieli my, nie? To jest... A nie, to jest klej montażowy.
My mieliśmy to.
Myśmy mieli to, no. Do uszczelniania, mocowania i doszczelniania w murach, pokryciach dachowych, stolarce. Tylko że to jest uszczelniacz klej też. No nie ma innego Sikaflexa.
Same uszczelniacze kleje nie ma.
A okno mamy ściągnięte i co teraz? I lipa.
No i nie ma takiego, jakbyśmy chcieli. Będziemy musieli kupić w necie, może zdąży przyjść. Cały czas mamy poślizg z podróżą, <laughs> znowu będziemy musieli czekać na kolejną rzecz, ale... No nie, boimy się kłaść na jakiś taki byle jaki uszczelniacz, żeby nam znowu...
No już żeśmy właśnie położyli na taki byle jaki. Gówno z Patexa.
No.
Firma. Chodź, idziemy po jeszcze haczyki.
Po haczyki, no. Są.
Są tu, nie? To takie? Takie, nie?
Tylko bardzo są zamknięte, trzeba by je...
Otwierać. Tu są otwarte.
Albo... Tak?
No.
20 sztuk, a ja potrzebuję 100. Pakować.
Do czego ci to? Do tablicy, nie?
Tablicy, no.
One by były tej wielkości.
O, witam serdecznie.
Witam.
Szacun, ale jazda,
A co?
<laughs>
hej, no jak to?
Oglądamy się?
No pewnie, że się oglądamy.
To miło.
Non stop.
Okna właśnie wymieniamy, cholera, i nie mamy uszczelniacza.
Aha, a ja robię wybieg dla żółwia lądowego na balkonie.
Kurna. Majsterkowanie?
Tak. Uwaga.
<laughs> No co ty?
No a jak? Jest. Jeszcze raz szacun. Naprawdę ogląda się to dobrze.
To dobrze, <laughs> że dobrze.
No to spoko. Dzięki.
No, pozdrawiam.
Mówię, weźmiemy i najwyżej w necie kupimy, nie?
Są te 90.
O teraz co, do domu.
No.
Co Madzia, marzy ci się nowy domek? To jest domek dla dzieci.
Mogłabym mieć taki biznes.
I co byś robiła tutaj?
No bransoletki bym robiła.
A, no tak.
No.
Ty tylko jednym, a ja tylko jednym.
A ty o czym pomyślałeś, ty zboczeńcu?
Nie no, nic.
Ten jest najładniejszy.
No i przyszły nam czekotubki.
Czekotubki.
<laughs> Jedna dla ciebie, druga dla mnie.
Tak będziemy wciągać.
Jasno-szary, bo białego nie było. Był ciemno-szary i jeszcze jakiś tam 35 z czymś złoty sztuka. No i zamawialiśmy na Allegro, bo przecież nigdzie nie ma. A w sklepach karawaningowych jedna sztuka 50-60 zł.
Ale to też był sklep karawaningowy, tylko na Allegro. I była taka różnica ceny.
Tak, no i mówię, na Allegro była taka różnica w cenie, nie? Jak w samym sklepie karawaningowym. Okno musieliśmy założyć na sztukę na szybko, nie przykręcając go na śrubach, tylko na 4 śruby od środka. I wstawiliśmy je na uszczelce okiennej białej. Tak jak było kiedyś wcześniej tu zamocowane. I były burze. Było tak, no lało strasznie. Nawet kropelki nie ma. Także uszczelka zwykła okienna sprawdziła się awaryjnie.
Super.
No a teraz będziemy jechać na tym czymś, nie? Maj. Piękny. Mamy maj w tym roku. Ciągle pada. Ale wszyscy mówili, no deszcz jest potrzebny. Susza jest. A teraz wszyscy płaczą. Po wodzie, po wodzie, wszystko gnije, truskawki gniją, ziemnioki gniją. Chcieliście, to macie. Ale nie bujaj tak.
Chyba jest ok. No, wiesz co, daj mi tego, ja na każdą dziurkę jeszcze nateguję. Bo chodzi o to, żebym dziurki pozaklejał też. Może pod wkrętem później gdzieś przeciekać, nie? No dobra, bierzemy się za drugie okno. No i tak wygląda to okno w alkowie. No niby nie jest złe, on nie jest popękany ani nic. Plastik trochę ściemniał. Tylko chodzi o to, że to okno jest na takie roletki po bokach. Z jednej strony moskitiera, z drugiej taka roleta. I ciągle przez nie wieje. Ono ma za dużo wywietrzników. Więc wymieniamy na takie samo jak w kibelku. No i to środkowe też chyba wymienimy. Mamy trzecie, nie? Dwa dostaliśmy od pana, jedno kupiliśmy w tamtym roku, więc wszystkie trzy są takie same. Tylko jeszcze muszę zmierzyć to środkowe, bo to środkowe wydaje mi się, że jest większe. No zobaczymy. Dobra, biorę się. Z tego co widać, to to okno nie ma żadnych wkrętów. Jest po prostu położone na uszczelniacz. I kurde, ale jazda. Czyli było złapane z tamtej strony. Ale jazda. I to wszystko. No i malujemy obramówkę okna, bo po starym oknie została niedomalowana tapeta. Okna teraz będziemy mieli takie fajne. Mówię, przyjdzie jeszcze ramka z moskitierą, będzie super. Okna dostaliśmy za darmo od jednego pana, który nas ogląda. No ja byłem w szoku, że ktoś coś może dać komuś za darmo. Ja bardzo jestem happy i bardzo dzięki.
Teraz będziemy robić coś, co będzie pewnie mocno hejtowane, ale co tam? Chodzi o to, żeby było lepiej w kamperku. Tutaj mamy łazienkę w tym miejscu. Łazienka u nas jest najchłodniejszym miejscem, bo tam nie ma jak zrobić ogrzewania. Jest wlot do nadmuchu, do rozprowadzania ciepła z grzejnika, ale wydaje nam się, że tam dochodzi najpóźniej i no zazwyczaj jest tam po prostu zimno, a nie jest fajnie, jak jest zimno w łazience, więc będziemy tutaj nalepiać alufoxa, żeby ocieplić podłogę. Tak wygląda od spodu dupa naszego samochodu. Sexy, co? Tutaj są różne przewody. Tu są chyba prądowe, bo tam w środku coś jest. Tu są rurki od gazu. Z kuchni wychodzą. Pod instalację, pod kuchenkę i takie tam duperele. Więc tego nie można zakryć, więc będę tak ocieplać tu.
Powiedział, że mogę zrobić, to musi zostać.
I jeszcze może jak starczy, to trochę tam, żeby było jeszcze cieplej. Ogólnie fajnie by było, gdybyśmy zrobili cały spód, ale nie mamy tyle Alufoxa niestety. Więc zrobimy to, co mamy i zobaczymy, jak się będzie trzymać, jak przetrwa sezon i nie odpadnie, to wtedy zrobimy cały spód. No i taka przymiarka. Tu docięte, tu docięte, cała łazienka, więc jest już obita. Tutaj będzie... O, opadło mi trochę też. No i jeszcze mi zostało kilka takich mniejszych kawałków, więc będę szła w tamtą stronę. Marek mówił, że lepiej iść tam, gdzie jest podłoga do chodzenia, niż tutaj, gdzie są szafki, więc tak będę robić. Tutaj już przyklejone, jak widać, dolega. Mam jeszcze kawałek, żeby tu przykleić, taki duży. No i kleju mi zabrakło. Ostatnio, gdy pokazywałam Wam zasłonkę, to ona była taka ścięta w ten sposób. Ale jedna z moich klientek, właściwie pani, która mi robi szydełkowe pierdołki, przysłała mi koraliczki drewniane i mogłam sobie uzupełnić dół, tak żeby były koraliki do dołu. Tylko stoimy krzywo, no bo dupę mamy w górze i jeszcze tutaj jest krzywo, więc to się wszystko tak kiwa. No i tutaj jeszcze planujemy położyć moskitierę, żeby muchy nie wlatywały. Także to koraliczki będą na ozdobę i tak, żeby odsłonić od zewnątrz, żeby nie było wszystkiego widać w kamperze. No i moskitiera będzie przed owadami. A tak to wygląda z tej strony. Tutaj są inne koraliki. Teraz czas na stolik. Mamy taki stary stolik, ma ze 30 lat. Dostaliśmy go od pana, który wystawiał się koło nas na jednym z kiermiaszy i nam go zostawił. Cały sezon nam służył jako taki stolik roboczy, a jak trzeba było się gdzieś zatrzymać, no to jako taki stolik do jedzenia. Także jak wytrzymał 30 lat, to wytrzyma jeszcze z 30, tak myślimy. I dzisiaj go odpicujemy troszkę, żeby był nowoczesny, a nie taki rozleciały.
Ty nie malowałaś nigdy sprayem?
Nie?
Dobra.
To za blisko.
No. Nie za dużo, bo będą zacieki.
Stolik sobie schnie, nie wiem ile będzie farba schnąć, wygląda to tak, oby się trzymało jak najdłużej, a blat będziemy robić z takiej okleiny w formie takiej blachy. Wydaje nam się, że będzie to wyglądać ciekawie. No i nie będzie chyba widać za wiele na tej powierzchni. No zobaczymy. To nam przypomina próg w kamperze, także super, wszystko pasuje. Tadam! Tadam! Jak się podoba?
No mi się podoba.
<laughs> No, to dobrze. Jeśli tylko farba się będzie trzymać, co jest raczej wątpliwe, to będzie fajnie.
Ta.
Zobaczymy. <laughs>
Jak to mówią, aluminium nie pomalujesz.
No ale może nawet jak się odrapie, to może będzie wtedy też ładnie wyglądać, bo jest tak budowlano. Tak? Nie wiem jak inaczej to nazwać.
Młodzieżowo. No będzie.
Więc nawet jak się
Jest lepiej niż było, nie?
Ale ładnie, fajnie okleina wygląda na tym.
No. To co? Zapracowaliśmy sobie na grillka, nie?
No ja myślę.
No dobra. Co, drzewo wilgotne?
No. Trzeba go dobrze dmuchnąć.
No tak. Macie jak zawsze palnikiem.
Jakoś trzeba sobie radzić, w ogóle się nie chce palić.
Ta, palnik zawsze dobry na rozpałkę, nie?
Na wszystko.
Na wszystko.
Pal się, pal się. Pal się. Ciągam. Ciągam.
No. To zasłużyliśmy na piwko, nie? Po takim dniu pracy. Znaczy, no, w sumie ty pracowałaś więcej.
Ja nie.
Ja tylko okna, ja robię inne rzeczy. Ty robisz rzeczy takie, gdzie trzeba mieć cierpliwość i ten. Jak to się mówi?
Mucha.
Tam.
<laughs> Żartowałam. Musisz pilnować swoich kiełbasek.
Dobrze, dobrze. W Polsce też jest pięknie.
Spalą nam się kiełbaski przez to nagrywanie na YouTube'a. No kończmy już. To pa.
Do następnego.
Mawka. Cześć.